Szanowni mieszkańcy powiatu łukowskiego, wszyscy goście, którzy w tym czasie będziecie u nas obecni. Składam Wam na najbliższe święta wielkanocne, na czas poświąteczny najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, wesołych, radosnych, prawdziwie wiosennych świąt wielkanocnych. Dużo cierpliwości w związku z koronawirusem. No i życzę wszystkim mieszkańcom ziemi łukowskiej, wszystkim gościom, byśmy ten z jednej strony radosny, a z drugiej ciężki czas jak najbezpieczniej, jak najlepiej, jak najowocniej przeżyli, byśmy mogli w komplecie po świętach wrócić do swoich obowiązków. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.